Witam moi kochani serdecznie w mojej małej kuchni. Dzisiaj będziemy robić żeberka na słodko z warzywami, z ziemniaczkami. Do tego będziemy potrzebowali, no bo wiadomo, słodkie, prawda? Miodzik, oczywiście miodzik mój kochany. Do tego sos do karkówki i żeberek, tak. Do tego będziemy potrzebowali troszeczkę słodkiej soi, sosu sojowego słodkiego. Oczywiście to będzie do naszej marynaty, do naszych żeberek. Oczywiście przyprawy do żeberek takie jak rozmaryn. Tu akurat, mm, które mi się nie przy-, no złocisty kurczak, no nie za bardzo do tego, ale żeberek. Możemy tu dać troszeczkę yy, i też z miodem, moi kochani, przyprawy do żeberek. A żeby było szybciutko, to zrobimy sobie, to już przyprawki to odstawimy. Mamy nożyk, elegancko. To co? Ja już sobie wcześniej przygotowałem, moi kochani, warzywka i do tego będziemy potrzebowali żaroodporne naczynie, jeśli macie z takim właśnie mm, uchwytem, gdzie można położyć sobie mięsko różne i tak dalej. Ale to odkładamy. Odkładamy i co? No moi kochani, marcheweczka. Ja już sobie pokroiłem, żeby nie przeciągać filmiku. Do tego odlejemy. Do tego, moi kochani, co położymy? Ziemniaczki. Ziemniaczki kroimy, bo to są żeberka niezbyt grube. Pokroimy sobie je tak gdzieś, moi kochani, jakieś pół, pół centymetra. Pół centymetra ziemniaczków. Znaczy nie ziemniaczków, takie krążki pół, pół centymetra tutaj. Do tego, moi kochani, żeby było tak jak powiedziałem, szybciutko, w jakiej postaci sobie chcecie, takie sobie e, grubości zrobicie, ale powiem, nie za grube, bo się będą długo piekły. Do tego wiecie co to jest, cukinia malutka, tam taka kabaczka, ja tu mówię, też w krążki, oczywiście pół centymetra.
Ale będzie normalnie szok. Uwielbiam to. Uwielbiam warzywka, łączyć warzywka z, z czym? Z mięskiem. Mamy warzywka. A to papryczka. Obkroimy troszeczkę tak ją, cyk. A to dlaczego? Zaraz zobaczycie dlaczego. Żeby sobie wyciągnąć ogonek, który już tutaj nie będziemy potrzebowali. Mamy mój pojemniczek oczywiście. Wszystko wyszło. Dobrze. Mamy papryczkę, którą położymy na koniec. Dobrze. Mamy przyprawę tą. Przyprawa do ziemniaczków. Oczywiście nie tylko do ziemniaczków. Ja, moi kochani, sypę tak samo jak i marcheweczkę. Można powiedzieć, że za dużo tego zrobiłem. Ja to zawsze umiem prze-, przedobrzyć. Całą. Dobrze, odłożymy na razie tu. Wymieszamy, wymieszamy, wymieszamy nasze warzywka, ziemniaczki, marcheweczkę, żeby ona taka była. Wszędzie, wszędzie ta przyprawa, żeby się dostała. Tak, tak. Dobrze. Tutaj, moi kochani, na sam spód, na sam spód wlejemy troszeczkę oliwki. Tak. To już mamy niepotrzebne. Do śmieciki, pamiętajcie, musi być czystość gdzie? W kuchni. Dobra, żebereczka mamy. Olej. Podlejemy troszeczkę olejem. Nie za dużo. Z tej strony tak samo. Dzisiaj nagrywamy z dwóch kamer, która pokaże z bliska stół. Dobrze, to już starczy. Tak samo wymieszamy. Najlepiej się miesza ręcznie. Wszystko. O, tak, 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 tak. Mamy wszędzie olej. Olej z oliwek oczywiście. Dobrze. Ja się martwię teraz, wiecie, czy mi to wszystko wejdzie ładnie. Poczekajcie.
Bo jak zawsze przedobrzyłem. Dobra. Moja ulubiony czerwony kolor ściereczki. Czy mi to wejdzie? Sekundka. No, już sobie tu położę. Idealnie. Na to, moi kochani, będziemy kładli co? Nasze mięsko. Dobrze. To mamy warzywka, można powiedzieć, zrobione, lecz nie do końca. Na to pójdzie czerwona papryczka, żeby ładnie było wyglądać. Robimy, zabieramy się do czego? Do naszej marynaty. To jest sos do karkówki i żeberek. Na słodko. Mamy. Dobrze. O, wszystko się u mnie kończy. W kuchni kończy. Soja słodka. Wszystko na słodko. Mm. Jest. Dobrze. Do tego pamiętajcie troszeczkę miodu. Ale będzie słodycz. Mam troszeczkę mikrofon chyba bardzo czuły. Jest. Miodzio też mi się pokończyło troszeczkę. I kochani, mieszamy, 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 żeby nam się... O! Dobrze. I co? Ja myślę, że troszeczkę naszej przyprawy do żeberek teczko dodamy. Ponieważ też jest z miodem, prawda? Też będzie na słodko. Dobrze, to mamy. No i oczywiście, moi kochani, troszeczkę oleju z oliwek dane. Więc co my dali do naszej marynaty? Słodki sojowy, sos do karkówki i żeberek, oliwa z oliwek oraz miód. Troszeczkę przyprawy do żeberek na miodzie Mamy. Dobrze, także oliwka z oliwek jest już dodana. Odstawiamy, niech się to przegryzie. Rozmaryn na końcu. Dobrze, to co nam jeszcze niepotrzebne, moi kochani, to takiego śmietniczka. Przygotujemy mięsko. Mięsko, moi kochani, jest umyte, ale musi być też suche. Dlaczego? Żeby ładnie nam ta przyprawa się... Jest jedno. Drugie żebereczka, bardzo ładne. I jest. Do śmietnika. Dobrze, odkładamy na jedną deskę. Robimy sobie taką małą szachownicę. O. Taki wzorek. Tak. Tak. O. Żeby nam ta przyprawa, kochani, wszędzie doszła. Jedno już mamy, można powiedzieć, tak zrobione. Bierzemy drugą połóweczkę. I tak samo w ten sam sposób. Żebyście nie myśleli, że dzisiaj nie piłem tego e, mojego syropu z, z cytryny. Piłem, piłem. Dobrze. I tu mamy wzorki nasze porobione. Są zrobione. Dobrze. Czy nóż będzie mi potrzebny? Tak, jeszcze będzie mi potrzebny. To nóż tu na bok. I więc mamy taki wzorek a la coś takiego. I teraz, moi kochani, jeśli nie macie dużego naczynia, żeby coś wymieszać, żeby coś po prostu, yy, nie macie dużej, można powiedzieć, deski do krojenia albo coś w tym stylu, to ja tutaj wymyśliłem coś fajnego. Zaraz wam pokażę.
Coś fajnego. Śmieciki tutaj. Patrzcie, folia. Rozwijamy sobie folię, prawda? Jest folia. Rozwijamy folię. Widzicie? Folia śniadaniowa. Do końca blatu. Ok. Mamy. Mamy folię. I kładziemy nasze mięsko na tej folii. Naszą tą całą marynatą bierzemy nasze żebereczka. O. Chodzi o to, żeby wszędzie nam ten miodzik, ten sosik doszedł. Widzicie, jak fajnie jest z tą folią? I wszystko nacieramy. Nacieramy, nacieramy elegancko. Można już położyć. Następną tak samo. Jeśli zrobicie za dużo marynaty, nie przejmujcie się, nie zepsuje się. W ciągu tygodnia można im zużyć. I patrzcie. Patrzcie, co się dzieje. Normalnie. A to dlatego wymyśliłem tą folią, bo no, ja mam małą kuchnię, ale czym większe deski i tak dalej, i tak dalej, po prostu <laughs> nie miałyby mi tutaj, o, gdzie się podziać, prawda? O, i wszędzie jest ta nasza marynata. Odkładamy. Trzeba umyć rączki. No i co, moi kochani? Żeberka są praktycznie gotowe. Nasze warzywka. Oj, ściereczka mi upadła, nie szkodzi. Wyciągniemy drugą, świeżutką, pomarańczową. I co? Mamy tu nasze warzywka. Na szybciutko tutaj dołożymy na wierzch naszą papryczkę, żeby to ładnie też wyglądało. W krążki oczywiście potniemy ją. O, ale Całą tą paprykę, moi kochani, zamaczamy o w naszym, w naszym w marynacie papryczkę. I po brzegu też do smaku, ale tak samo też i do ozdoby. Troszeczkę czerwonego. Jak zdążyliście zauważyć, ja uwielbiam czerwony kolor. Nie wiem czemu, ale lubię. Także o, nic nam się nie zmarnowało, prawda? Wszystko tam gdzieś uciapciane, wykorzystane. Każda kropelka sosiku. O, cyk, cyk, cyk. Już mamy tutaj, jest zrobione do umycia. I co, moi kochani? Praktycznie wszystko jest zrobione, prawda? I na to, moi kochani, nakładamy to. Oczywiście warzywka, one opadną później. I co? Do tego, moi kochani, obym nie zapomniał, zawsze coś zapominam. I do tego jest rozmaryn. Tak, tak, tak. Ja tu jestem jeszcze na żywo na, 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 <laughs> na Facebooku. Także do tego rozmarynu troszeczkę. Niech wejdzie nam te tutaj. On doda ładny zapach. Tu poszedł rozmaryn. Także z tą folią zaraz Wam jeszcze jeden myk pokażę, po prostu fajny. Jest. Wszystko gotowe. Dobrze. I już mamy, można powiedzieć, moi kochani, żebereczka gotowa. Nie wiem, jak to będzie wyglądało z drugiej kamery, ponieważ dzisiaj robię z dwoma kamerami. Na pewno będzie to dobrze smakować. I mamy zrobione. Sekundka.
Te, te ręce <laughs> nauczyłem się <laughs> tak często myć przez, przez tego wirusa po prostu, że jak nigdy, jak nigdy, e, jak nigdy. Dobrze, więc odkładamy. I co miałem, chciałem powiedzieć? Co wam chciałem powiedzieć odnośnie tej folii, którą położyliśmy, skoro nie mamy dużej, e, dużej deski, ewentualnie du-, dużego pomieszczenia, e, takiego, żeby położyć mięcho, e, czy tam cokolwiek i wysmarować, wysmarować, żeby to po prostu było dla Was, e, nieuciążliwe. I teraz taką rolkę robimy tak. Cyk, cyk, nożykiem. Ja tu mam taki mały skrobak. I moi kochani, voila, jest wszystko już czyściutkie. Można powiedzieć, jakby u nas rewolucji nie było. Oczywiście wkładamy to na rozgrzany piekarnik dwieście dwadzieścia trzydzieści stopni, dwieście dwadzieścia trzydzieści minut, żeby to się ściekło. Później po prostu na sto osiemdziesiąt termoobieg, góra, dół i patrzymy, czy po prostu się nie przypala. Jeśli się będzie przypalało, można to oczywiście, tak jak ja tutaj, warzywka dolać, żeby było wilgotno, troszeczkę winka do naszych warzyw. Tak, oczywiście, jak najbardziej. <laughs> Dobrze, moi kochani, to było na tyle. Ja będę wyciągnę to z piekarnika, pokażę Wam, jak to wyszło, czy fajnie, zapachowo i już mi się podoba. Dobrze, trzymajcie się, za sekundę wracam. Witam, witam z powrotem. Za minutkę, tak jak powiedziałem, za sekundkę wróciłem. I moje żeberko wyciągnę. No, był akcydent w kuchni. Jak widzieliście, na początku była walka z cholesterolem, złym i dobrym, złym i dobrym. No, jak dobrze wiecie, cholesterol dobry wygrał. Dobrze. Wyciągamy. Gdzie jest moja rękawica kochana? Jest moja rękawica i zobaczymy, jak to z piekarnika wyszło. Wow, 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 wow. Troszeczkę się zagrzało. Dobrze. Bierzemy moje kochane ściereczki i rękawice. Muszę je dokupić sobie jeszcze jedno. No i moi kochani, jałć jeszcze paruje. No to wygląda w ten sposób.
<laughs> Już tego nie, nie zrobię, co, co na początku. Po prostu o. I to po prostu tutaj kładziemy sobie na mięsko. Elegancko. Dobrze, moi kochani, to by było na tyle z wesołej kuchni Andrzeja. Jak widzieliście, akcydenty są zawsze i pamiętajcie, zasubskrybujcie, dajcie lajka, łapkę w górę, udostępniajcie, bo nie wiadomo, co będzie u nas się w kuchni działo. A ja tymczasem jedną sztukę, bo jedną, ale jedną sztukę po prostu sobie wyłożę z warzywkami. To znaczy, no cóż, o, jest tutaj nasz kochany, piękny kawałek mięsa, oczywiście, warzywka. Warzywka tutaj też podamy elegancko. O, tak, tak. Tak jak powiedziałem, troszeczkę czerwonego, ops, czerwonego, czerwonej papryczki zielonej dla ozdoby można sobie tutaj włożyć, a ja sobie jeszcze pozwolę ten kawałeczek pięknego mięsa sobie położę na liściu sałaty. No i moi kochani, to wygląda w ten sposób. To by było na tyle z wesołej kuchni Andrzeja, moi kochani. Proszę bardzo, nacieszyć oko, chociaż jednym kawałkiem, bo drugi mi wylądował. Dobrze, moi kochani, to by było na tyle. A chcecie zobaczyć mięsko? Wstawię filmik, jak mięsko wygląda w przekrojeniu. Albo nie, chcecie zobaczyć teraz? Dobrze, nie ma problemu. Już się robi. Oczywiście będę to kosztował tak samo. No to moi kochani, chcecie zobaczyć mięsko? No, to wam tutaj pokażę. A jak te kosteczki idą w tą stronę. Idą kosteczki. Proszę bardzo. Mięsko. Voila. Wygląda tak. <laughs> Dobrze, moi kochani, trzymajcie się. Pamiętajcie, zasubskrybujcie, dajcie lajka, łapkę w górę, komentarz, czy wam się podobało, czy nie. A ja tymczasem, no cóż, muszę się najeść jednym kawałkiem. Trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich serdecznie.